Maciej Kon specjalny dla portalu Sporty Walki.org, jest ze mną Kacper Formela, siemanko.
Siema, siema, cześć wszystkim.
Wczoraj na media treningu w Warszawie, jak oceniasz swoją formę?
Oceniam bardzo dobrze, jeszcze mam kilka kilogramów do zbicia, ale na ten moment czuję się bardzo dobrze, więc no, tylko zrobić ostatnie kilogramy i wejść do klatki i zrobić swoją robotę.
Ile jeszcze zostało?
No 7 kilo, ale na ten moment naprawdę dobrze się czuję.
No widzę właśnie w świetnej formie. Swoją ostatnią walkę miałeś na FEN 28, teraz wracasz już na FEN 29. Skąd decyzja o takim szybkim powrocie? Chciałeś po prostu odbudować się po ostatniej porażce?
Odbudować się po ostatniej porażce, no i też zawalczyć walkę za walką, bo miałem długi okres czasu bez walki i teraz po prostu walczyć jak najwięcej i udowadniać swoją wartość, pokonywać coraz lepszych wojowników i po prostu bić się jak najwięcej.
No właśnie, twoja ostatnia walka niestety nie potoczyła się po twojej myśli, ale z tego co pamiętam, twój przeciwnik miał pewne problemy z wagą. Czy sądzisz, że to miało główny wpływ na wynik walki?
Nie chcę tam zrzucać wynik walki na zrobienie wagi przez Łukasza, czy też wyboru kategorii wagowej, bo walczyłem w kategorii 70 kg, a tak naprawdę 72 kg, bo Łukasz nie zrobił wagi. Wiedziałem, na co się decyduję, wiedziałem, z kim walczę, w jakiej kategorii, w jakiej dyspozycji może być Łukasz, jak chodzi o kilogramy. Podjąłem rękawice, wiem, w co nie poszło, ale na kategorię wagową nie zrzucam winy.
No właśnie, w pierwszej rundzie już go miałeś praktycznie na widelcu, było bardzo blisko nokautu. Jak mu się udało to przetrwać?
Nie wiem, to chyba pytanie tylko do Łukasza, ale z tego, co widziałem jego wywiad, to on sam nie wie, jak on przetrwał tą rundę i mam wielki żal do siebie, że tego nie wykorzystałem.
Jasne, przeszłość zostawiamy za sobą, teraz przed tą pojedynek z Kamilem Łebkowskim. Dlaczego zdecydowałeś się na takiego przeciwnika?
No na początku myśleliśmy, że weźmiemy na odbudowanie się trochę słabszych zawodników, jednego czy drugiego. No ale finalnie no, gdzieś w głowie siedziało, no jaką bicie ze słabszym zawodnikiem, tylko dlatego, że ten rekord trochę lepiej wyglądał, no to proszę ciebie, jestem sportowcem z krwi i kości, ja potrzebuję wyzwań i takiej samej dyscypliny, żeby to szło cały czas do przodu. Jakbym wziął gorszego zawodnika od siebie, to po takiej wygranej to tak naprawdę bym się nie czuł się zadowolony ani satysfakcjonujący. Więc postanowiliśmy, że bijemy się dalej z mocnymi rywalami, a uważam, że Kamil jest jeszcze mocniejszym zawodnikiem niż Łukasz, chociażby dlatego, że jest bardziej doświadczony, ma tych więcej walk za sobą i jest bardziej wszechstronny, ale kategoria zostaje 66 kg.
No właśnie. <clears throat> Czy jakby w swoich walkach stawiasz głównie, żeby dać show jak najlepsze pojedynki, czy to W w rekordzie jakoś nie aż tak dla ciebie się liczy?
Nie, no to ja stawiam na widowiskowe walki, to przede wszystkim, tak? No ale wiadomo, ponadto stawiam wygraną, ale ja nie chcę dawać nudnych walk, chociażby dlatego, że ja nie lubię oglądać nudnych walk. Robię to dla siebie, chcę wygrywać walki, ale dla mnie show przy tym jest bardzo, jakby powiedzieć to ważne, chociażby dlatego, no, żeby ta walka była dla mnie czymś więcej niż samą po prostu walką, ale wygraną stawiam ponad to. Show to jest przy okazji, po prostu tak walczę, taki mój styl jest widowiskowy. Jakbym się nauczył inaczej walczyć, to bym inaczej pokazywał swoje walki, ale taki jest mój styl, taki mój styl jest widowiskowy.
No właśnie, to jest kolejny twój pojedynek, który eksperci oceniają jako ten najciekawszy, ten, w którym może być najwięcej emocji, który może zapaść najbardziej widzom w pamięci. Jak się z tym czujesz?
Chyba przyzwyczajony jestem. Generalnie wszędzie, gdzie ja walczę, w każdym pojedynku jest pokazywane, że tam będzie najlepsza walka i teraz pytanie, czy te walki dają my jako przeciwnicy, czy przez to, że ja jestem w tych walkach. Bo uważam, że to jest 50 na 50, że dzięki temu, że ja jestem w tej walce, ta walka daje wartości widowiskowej, ale też poziom sportowy drugiego zawodnika musi być odpowiedni, żeby ta widowiskowo było zachowane, więc tutaj 50 na 50, ale jestem przyzwyczajony.
No każdy z pewnością czeka na twoje pojedynki. Właśnie oglądałem tą zapowiedź walki z Łebkowskim i tam powiedziałeś takie zdanie, które mnie trochę zaintrygowało, mianowicie, że jedyne, czego się obawiasz, to to, że któryś z was wyjdzie z walki na noszach.
Tak, dokładnie. No, każdy wie, że Kamil bije też bardzo mocno, bomba, ksywa też nie wzięła się znikąd. Wszyscy wiedzą, że moje ciosy też ważą, więc tak naprawdę ja jestem pewny siebie, on jest pewny siebie. Tak samo jak ja jestem pewny siebie, on jest pewny siebie. No i teraz pytanie, kto dostanie pierwszy ten mocny strzał i zdecyduje o losie tego pojedynku.
No właśnie, bo z tego, co się orientuję, to nie byłeś nigdy znokautowany w karierze zawodowej. I czy rzeczywiście aż tak obawiasz się ciosu Kamila, czy po prostu jakby czujesz respekt przed jego ciosami?
Nigdy nie zostałem znokautowany w karierze zawodowej i respekt na pewno jest przed Kamilem i jego ciosami, no ale uważam, że moje ciosy będą ważyły ciężej, dlatego to tak śmiało powiedziałem w zapowiedzi.
No jasne, pojedynek Polish Machida kontra Bomba mówi sam przez się.
Dokładnie, dokładnie.
Czy coś zmieniłeś jeszcze w swoich przygotowaniach od czasu walki z Chrzanowskim?
Tak, zmieniłem chociażby to, że no przez pandemię i przez kontuzję, którą miałem wcześniej, to też trochę, mimo że na sali wyglądało bardzo dobrze wszystko kondycyjnie, wszystko po kolei, no ale jednak gdzieś ta walka z Charzewskim pokazała, że coś tam zawiodło w tych przygotowaniach kondycyjnych, motorycznych i teraz skupiłem się generalnie bardzo mocno nad wydolnością.
Jasne, to teraz jeszcze taki trochę luźniejszy temat, ponieważ jak sobie zbierałem materiały o tobie, zauważyłem, że masz kanał na YouTubie.
Tak, prowadzę kanał na YouTube. Zapraszam do mnie na YouTube, na Formela Vlog. Lubię zapisywać historię moją sportową, żeby później wracać i wspominać i mieć co pokazywać ewentualnie dzieciom czy wnukom.
Właśnie, a ma to na celu tak promocję ciebie stricte jako zawodnika, czy bardziej chcesz rozszerzać te sztuki walki wśród młodych zawodników, wśród młodych ludzi, bo wiadomo, że YouTube jest głównie przez nich zdominowany.
Powiem Ci tak, że no po części to też dla mnie jest zapisywana historia, która jest wielką dla mnie pamiątką, bo mam na przykład wyjazdy do Las Vegas, czy też różne wyjazdy zapisane na moim kanale i tam dużo jest ciekawych materiałów, no ale też no mówmy się, że to jest fajna promocja zawodnika oraz sportu i zachęcenia poznawania mojego siebie przed innymi ludźmi, którzy mnie oglądają i poznawania Kacpra poza klatki, więc no tu wszystko po części owocuje.
Jasne, czyli był ze mną Kacper Formela, oglądajcie jego walkę, subskrybujcie jego kanał, dzięki wielkie.
Dziękuję również.